Cześć, witam w swoim kanale. Dzisiaj będzie film o cukinii, a mianowicie o tym, czy usuwać jej liście. I jeśli tak, to w jakich, w jakich okolicznościach i czy ja w ogóle usuwam liście cukinii. Po pierwsze, cukinii jak najbardziej można usuwać liście. No można, nic nie stoi na przeszkodzie. Czy, czy trzeba to zrobić? Ja ogólnie, jeśli dobrze powiecie, staram się jak najmniej ingerować w, w życie rośliny przez właśnie obrywanie jej liści. No chyba że to pomidory i wilki. Spójrzcie, cukinia taka mała. Tak. Staram się jak najwłaśnie ingerować w jej obrywanie liści, obcinanie. Niemniej jednak, bo po prostu lubię mieć dużo masy zielonej przy uprawie, ale, ale są przypadki, że trzeba to zrobić. Ja ogólnie obrywam liście, które wykazują już jakieś zmiany, albo się po prostu zestarzały, albo zżółkły, albo już zaczyna się na nich rozwijać jakaś choroba. Niemniej jednak ja lubię mieć jak najwięcej liści na warzywach. Jest to spowodowane tym, że jeśli wiecie, oglądacie, to wiecie, że ja chcę mieć jak najwięcej masy zielonej. A więc po pierwsze, jak usuwamy? Ja liście przeważnie przy cukinii obrywam. Są one duże. O, spójrzcie. W środku mają taką rureczkę. Są mają budowę rurkową i po prostu ciężko byłoby je odłamać. I spójrzcie, tutaj liść zaczyna żółknąć. Jakaś choroba zaczyna go tam pomału trawić. Tak więc takie liście ja z cukinii usuwam. To jest jeden, a drugi. Spójrzcie tutaj niżej. O, tu mamy takiego, taki liść, który po prostu się zestarzał. Zestarzał i cukinia zaczyna się go pozbywać, ponieważ on już swoją rolę spełnił w jej rozwoju. No i poświęca go, żeby się rozwijały kolejne. Takie, takie liście to wtedy jak najbardziej. Jak najwięcej się takich pozbyć. Spójrzcie, ten też nie jest chory, ale te liście takie, na takich żółk-, zżółkniętych, już starzejących się, bardzo łatwo może się rozwinąć jakaś choroba grzybowa.
Cukinia jest o tyle łatwym warzywem w uprawie. O, spójrzcie, że jeśli o nią choć trochę zadbamy, to będziemy się cieszyć zbiorami do jesieni praktycznie. O, tak sobie ciachnąć. Tu wyciągamy. Spójrzcie, ten liść też zaczynał pomału się starzeć, żółknąć, tak więc takich się ja pozbywam. Nie mówię tutaj oczywiście, jeśli by mi tutaj któraś cukinia zaczęła gnić. Tak więc takie coś, takie coś też od razu się pozbywamy. Wejdę tu trochę w środek. Cukinii nie przeszkadza, że ona ma tutaj gęsto. O, ona lubi mieć dużo liści. O, ale co w przypadku, jeśli nam takie o, taka właśnie cukinia wzejdzie, wyrośnie na, na coś. No z racji tego, że to jest duży liść, czyli wszystko, co jest pod nim, najzwyczajniej w świecie zacznie obumierać. No i wtedy trzeba już po prostu pomyśleć się, zastanowić, czy nie warto byłoby obciąć takiego liścia, żeby nie zniszczyło nam uprawy dalej. Tak to u mnie wygląda. Spójrzcie, jedna mi tam aż zawędrowała cukinia. No ale trzeba to pomału tak ogarnąć. Za chwilę będę tutaj również robił opryski z drożdży. Z drożdży z, i ze skrzypu, żeby to na moją roślinę jak najbardziej zabezpieczyć przed chorobami. Co powiem Wam, że i tak nie jest w tym roku jakoś źle. No ale wiadomo, wiadomo, pewne zabiegi trzeba wykonać lepiej profilaktycznie niż wtedy na gwałtu rety szukać jakiegoś rozwiązania. Takie liście, które obetniecie z cukinii, jeszcze Wam na koniec dodam, że nie wyrzucajcie ich na kompost. Nie wyrzucajcie ich na kompost. Wyrzućcie je do worka z odpadami bio, ponieważ nawet jeśli te liście nie były chore, To, żeby nie zaczęły nagle Wam chorować i choroby nie ściągnęły do uprawy. Przeważnie jest tak, że cukinia dostaje żółte liście nie z powodu choroby, tylko z tego, że, że te liści ma już dużo i że jej po prostu te pierwsze liście, które wypuszczała, nie są już potrzebne. Lub też my jako chodząc już na zbiory, no przypadkiem go gdzieś tam zdeptaliśmy. O, spójrzcie, teraz obcinam liść, który z naszym, z naszą cukinią był od samego początku. I spójrzcie, tu jest jeszcze ten, tu ma już jakieś zmiany takie brązowawe, dlatego takie coś warto się pozbyć. Nie będę tu przypominał oczywiście o pozbywaniu się owoców zgnijących, bo o tym też już był film. Tak więc mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do oglądania innych filmów i na razie cześć.